Tylko jedną rzecz zaznaczyć, że od kiedy rząd Prawa i Sprawiedliwości przejął władzę, stara się niwelować różnice między dużymi aglomeracjami a mniejszymi samorządami. I tak naprawdę tutaj na ręce burmistrzów, wójtów, pana starosty chciałbym przekazać tą informację, że przez ostatni czas, kiedy jest rząd Prawa i Sprawiedliwości przy władzy, to ponad 800 milionów złotych trafiło do samorządów w powiecie czarnkowsko-trzcianeckim, do mieszkańców, do polskich rodzin.
Tak.
To są ogromne środki finansowe, które kiedyś były przekierowane właśnie do dużych aglomeracji, stawiano na duże aglomeracje, a te mniejsze były pomijane. To samo się będzie działo w najbliższym okresie czasu w rolnictwie, ponieważ pakiet, który został przyjęty, on będzie wspierał, on wspierał, ale będzie jeszcze nadal wspierał rolnictwo polskie. Będzie zwiększone dopłaty do paliw, będzie próba dotycząca wywozu nadmiaru zboża. Notabene mam nadzieję, że się ukaże lista, która pokaże, kto sprowadzał zboże, czy to polski rolnik na tym korzystał, czy też korzystały firmy, które wykorzystując sytuację otwarcia naszych krajów na pomoc Ukrainie, na tym jeszcze chciały zarabiać. Życzę Państwu miłych chwil, wypoczynku, dużo radości, a tym bardziej się cieszę, że jestem posłem z powiatu czarnkowsko-trzcianeckiego i wiele osób z Państwa w dniu dzisiejszym znam. Widzimy się na co dzień i myślę, że to jest dobry moment do wypoczynku, integracji i radości, czego Państwu serdecznie życzę.
Szanowni Państwo, przede wszystkim dzisiaj jest niedziela. Dzisiejszy dzień nie ma służyć temu, żebyśmy politykowali, tylko żebyśmy korzystali z dzisiejszej pogody i z tego, że znajdujemy się na agrotargach, gdzie agrotargi, przykład, że jest to 14. edycja, podkreśla to, że przez 14 lat trzy samorządy potrafią ze sobą współpracować. Jesteście, drodzy Państwo, współpraca starostwa, gminy i powiatu, można powiedzieć, że jest wzorową, wzorcową współpracą, bo zwykle niestety spotykamy się dość często z tym, że jednak gdzieś ta rywalizacja w samorządach istnieje, natomiast Państwo w każdy rok organizując agrotargi pokazujecie, że rzeczywiście można współpracować, bo robicie to po prostu dla dobra mieszkańców. Bardzo serdecznie dziękuję za to, że jest to 14. edycja. Mam nadzieję, że nie ostatnia, zresztą zainteresowanie każdego roku pokazuje, że rzeczywiście ta impreza jest bardzo potrzebna. Bardzo cieszy również, że Oprócz stoisk również grup poszczególnych oczywiście gmin i powiatów, również włączone są koła gospodyń wiejskich, bo to pokazuje, drodzy Państwo, że rzeczywiście mamy się czym pochwalić. I trzeba o tym mówić nie tylko koła gospodyń wiejskich, również różni przedsiębiorcy, więc korzystajmy z tego. Życzę oczywiście udanych zakupów i do zobaczenia za rok, a tymczasem sama idę zobaczyć, co poszczególne stanowiska i stoiska prezentują. Wszystkiego co najlepsze.